Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj 8 kwietnia po 9. Wracałem od dziewczyny. Zatrzymałem się przy jęczmieniu i wam powiem, że coś taki liść jest zaatakowany. Ten ostatni, nie, właściwie już to wszystkie. Trzeba opryskać będzie na choroby. Od rana jadę talerzówką uprawić ten kawałek pod ziemniaki, na który mi brakło czasu w sobotę, bo ten i tamten za rowem to skończyłem chyba koło 19, coś takiego. No i na ten, na który dzisiaj jadę, no to mi zejdzie z 2 godziny, dobre 2 godziny. Mówię, do poniedziałku przetrwa. Akurat dzisiaj trasy nie mam, także można się przejechać. A później pasowałoby kamienie pozbierać, pług umyć, do fryzjera się przejechać. I jeszcze gdzieś myślałem, żeby coś jeszcze zrobić. Już nie wiem co. A ty gdzie? Co, chcesz się ze mną przejechać? Tylko długo będę. Ostrzegam. Nie wiem, czy AdBlue nie dolać, jak się będzie ciągnik rozgrzewał. No, muszę dolać. Bo już prawie do zera zeszło. Akurat się rozgrzeje. No oczywiście. To ty musisz jechać.
Ojej, a ty nie pojedziesz.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, ile mi zejdzie. A, wiem, co miałem jeszcze zrobić dzisiaj. Wystawić chwastownik. Bo się Poznaniak sprzedał wczoraj. Był kupiec, zaliczkę mi wpłacił. Go zakończyłem. Hamulec. Zakończyłem ogłoszenie. I dzisiaj właśnie mam wystawić ten chwastownik, bo też mi niepotrzebny. Mama pokazywała, że jak agregat podnosiłem, to przód podrzucało. No, trochę waży. Z tym wałem.
No i po te kamienie dzisiaj pasuje się też przejechać. Nie, Manfredi? Okulary sobie wziąłem, bo słońce ma być ostre, także może się przydadzą. A, kurde. 50 litrów ostatnio spaliłem, ale chyba wam mówiłem, ile wyszło na hektar. Sobie zresetujemy pierwsze wskazanie, zobaczymy, ile wyjdzie tam w lesie. Przypomniało mi się, co jeszcze dzisiaj miałem zrobić. Dzwoniłem przed chwilą do wulkanizacji. Czy gościu miałby czas opony mi wymienić w Kijówce? No i dzisiaj nie ma czasu niestety. Na jutro na 13 się umówiłem, jak pracy nie będę miał, no to podjadę jutro. A jeżeli pracę będę miał, no to podjadę w środę. Bo pasuje zmienić w końcu, bo już temperatury pod 30 stopni, a ja cały czas na zimowych oponach. Nie, Moniek? Tutaj trochę ten przed zjeździłem przy rozsiewaniu nawozu. Trzeba wyrównać to wszystko. Kurde, miałem tu jeszcze z piłą przyjechać, jak gałęzie popodcinać. Właściwie te wszystkie krzaki wyciąć. A to kurde co to jest, się pytam? <laughs> Kołeczek wbity. Taki żółciutki. Pewnie ci sobie znaczyli co linie będą ciągnęli. Tylko co oni tu oznaczyli? Że tu będą dziurę kopać, czy o chłóst chodzi? I ciekawe, gdzie oni tą linię ciągną. No pasowało by ominąć im ten kołeczek. Już na pewno zawadzę. Trzeba się przestawić. Zawadziłem go? Kurde. Gdzieś chyba zawadziłem. No i już nie mają kołeczka. Był i nie ma. No trudno. <laughs> Nie udało się. Wbiją sobie jeszcze raz. Na podnośniku trzymam tą talerzówkę, bo jak ją bardziej wpuszczę, to się wszystko pcha. A tutaj piachy. 5. i 6. klasa. Zobaczymy, jak te ziemniaczki będą tutaj rosły w tym roku. Jak im wody nie zabraknie, to ładne na pewno urosną. Bo tutaj jest gdzieś 40 ton obornika na hektar, 400 polifoski i 400 saletrzaku. Saletrzaku? Saletrzaku.
Bo saletrę mam kupioną chyba na zboża. A zawsze mi się saletra z saletrzakiem myli. Także no, nawieziona ziemia to tutaj jest na bogato w tym roku, tylko właśnie się rozchodzi o wodę, żeby nie mokło. No i trochę mi przeschło. Nie zdążyłem niestety wcześniej, a teraz już się tak kurzy, że ledwo talerzówkę widać za plecami. Mimo nie korzysta z przywilejów, nieprawdaż? No wow, robi za tę zawółkę, bo jak się górka na środku usypie, to wyrówna. Tutaj trochę piachu, jak widzicie, mi się wyorało delikatnie. No i się górka usypuje na łączeniu. Nie to klikłem. Na takie krótkie kawałki to by się przydał ten system Ergo Steer, czy coś takiego. Teraz wprowadzili, nie wiem czy widzieliście. Tutaj jest zamiast tego podłokietnika joystick, który właśnie steruje kierownicą. Nie trzeba kręcić kierownicą, tylko się joystickiem prawo-lewo steruje. Kurde, nie to. Muszę do centrali napisać, może by mi dali za reklamę. <laughs> Nie, niezły bajer to jest ogólnie. Czy do tura, czy jak się właśnie łąki kosi. No, do wszystkich prac, gdzie trzeba kręcić kierownicą dość sporo. Bo wam powiem, tutaj gałki nie ma. Tak, wiem, marudzę w tym momencie, ale gałki nie ma. A ta kierownica jest szorstka, więc jak się cały dzień kręci tutaj tą częścią ręki, no to wieczorem wam powiem, boli dłoń, bo jest wytarta od tej chropowatej kierownicy. No, do tyłu nie ma co się patrzeć, tylko trzeba słuchać dźwięku silnika, patrzeć na obroty i sterować sobie podnośnikiem wyżej, niżej. No bo z tyłu no nic nie widać niestety. Na ucho. Pies już się trochę znudził. A, jeszcze wam miałem powiedzieć odnośnie czemu talerzówką to robię. Bo miałem pożyczyć od kuzyna ten agregat Unii.
Ale tak w sumie stwierdziliśmy, że nim to może się czasami obornik wyciągać. A talerzówką się nie wyciągnie na pewno. Dlatego stwierdziłem trochę dłużej będę robił, ale talerzówką się przejedzie. A i też, tak jak mówiłem, wał fajnie robi jako włóka. Także wszystkie te przece, nierówności, no to się wyrówna tym agregatem. A Unia no to ma wał strunowy, no to tam przez niego wszystko przeleci. W takich agregatach by się włóka przydała jeszcze do równania. To by były idealne agregaty. Ostatni przejazd. No i kawałek jest uprawiony. 11:30 za chwilę. 24 litry spalone na 3 hektary, także standardowo 8 na hektar. I wracamy do domu. Nie, Moniek? Moniek, jedziemy do domu. Do południa już się nic nie zdążę zrobić, ewentualnie może zacznę film dla was montować, bo mam lekkie opóźnienie, jeżeli o montaż chodzi, bo jeszcze mi laptopa nie oddali. Z gwarancji nie wrócił. Niedobrze. A już go robią miesiąc i 10 dni? Nie, więcej już niż 10 dni. 10 to było do 6, mamy 8. Ciekawe, kiedy go zrobię. Miałem od razu ciągnik z talerzówką wprowadzić, ale mówię, najpierw tu zrobię porządek. Czyli te worki Big Bagi się gdzieś przestawi na bok i warsztat i regał się wstawi już tutaj, gdzie mają być. No i tu będzie piękne miejsce, żeby talerzówkę postawić, żeby tu już się nie wciskać, tylko się na wprost wiedzie. No, ale to po południu. Już się tym zajmę. Film już prawie dla was zmontowałem, jeszcze mi 5 minut zostało. <clears throat> Ale muszę na chwilę iść, przyczepę przestawić, bo mama dzwoniła, bo z pracownikiem wrzucają ziemniaki na przyczepę, bo jutro mamy sadzić. I trzeba d47 wyciągnąć z przechowalni i d55 wepchnąć. Jak tam pełniutka szubeczka? Dużo jeszcze zostało? A d55 to będzie pół przyczepy. Co chciałeś? No.
O, zacięło się. Czym by tu puknąć? A tym młoteczkiem jak pukniemy? Nie, coś się zaczyna ten. O, jednak trzeba puknąć. W elektromagnes, chodź. Tylko nie spadnij. O! Mało powietrza jest. W tylnym lewym kole. Trzeba dopompować. Troszkę siedzi. Cło, nawet zero nie pokazuje. Rozsiewacz jeszcze pociągnę do przodu, bo przeszkadza z lekka. To on się ciężej pcha od D47, nie? Jeszcze możecie, jeszcze, jeszcze, jeszcze pół metra. Dobra.
I lekko to kierować.
O, obrotnica trochę ciężej chodzi.
Kurde.
<laughs> A, posadzka ślizga.
Gdzieś powinno iść jakieś te porobić.
Maty antypoślizgowe.
Wziąłem kiedyś od niego na zboże, a on mu te.
No. I to mamy do załadowania. No i dobra, film się zapisuje dla nas. Idę porządek zrobić w garażu, poprzestawiać te konstrukcje i nawóz gdzieś przerzucić. O, i tak to wygląda.
No i tutaj drugi worek sobie ustawię. Chyba nie będzie przeszkadzał jak na razie i można talerzówką będzie wjechać tam. I tą paletę od razu też muszę przerzucić i żmijkę przeciągnąć, bo do pługa chcę się dostać, bo pasuje go już umyć. No i jest względny porządek. No, jak będę potrzebował saletrę, no to znowu żmijka będzie przeszkadzała. W pizdu z tą żmijką. Cały czas ją przeciągam. Z prawej na lewą, z lewej na prawą. Jak nie będzie mi potrzebna, to ją sprzedam. <laughs> Będzie spokój. Dobra, odczepiam agregat, podczepiam pług i go myję. A jeszcze wcześniej muszę ramiona skrócić, bo do mycia by pasowało, żeby go obrócić. O, i łańcuch jeszcze wisi. Od ostatniego razu. No, on tu dalej gdzieś wisi. <laughs> No i godzina mycia pługa. Do czysta. Please stand up, please stand up. Dobra. Się nagrzało. Jak w szklarni. Masakra. A talerzówki nie myję, bo zaraz będzie jęczmień do koszenia. Trzeba będzie talerzować. A poza tym aż taka brudna nie jest, jedynie ukurzona. Kurde, zmieszczę się z nią tutaj? Kurde, będą jaja, jak się nie zmieszczę, nie? No tak na styk. Chyba będzie. O ile o żmijkę nie zawadzę. No pierdziele. Żmijka mi przeszkadza. Muszę ją wrzucić na tego. Na Big Baga końcówką. Dobra. Talerzówka odczepiona. Ona jest strasznie duża. Tak wizualnie nie wydaje się, że jest taki gabaryda. Jak się ją gdzieś wprowadza, no to jest wszędzie ciasno. Na mycie to jest po prostu idealna pogoda. Ile mamy na dworze? 27,5 stopnia prawie. Także można myć. Jak woda pochlapie, to i tak będzie ciepło i tak.
Dobra, coś takiego. Niech będzie, żeby najpierw tutaj umyć te trójkąty od spodu. Śmiesznie to wygląda. Tu go prawie na ziemi położyłem. 14:46 i zaczynamy zabawę. Wstępnie opłukany. Teraz go stawiam do pionu i zobaczymy, w ilu miejscach jeszcze nie domyłem. <clears throat> No, na pewno kółko jest do mycia od tamtej strony. No, jeszcze parę miejsc się na pewno znajdzie. No i jeszcze ciągnik do opłukania jest. No ogólnie pług jest czysty, wam powiem. W przeciwieństwie do mnie. Cały jestem urąbany błotem. Tutaj jeszcze trochę nie domyłem, bo to na ziemi było. A tak to to. No i zaraz jak skończę myć, to smarowniczka przesmaruję. Jeszcze przy okazji można by ciśnienie w kole zobaczyć, ale jest twarde. Ile tu powinno być? 4 bary. O kurde, dużo. W miarę chyba sprzęt umyty. Można by powiedzieć, że ujdzie. A, tu nie domyłem. Jeszcze to muszę domyć. Ale tak to ciągnik umyty. Pług też czyściutki. Ostatnio zapomniałem tutaj o tej smarowniczce w kole, że jest taka. Jak wam tam idzie? A, niedużo już zostało.
Gdzie ty jesteś kropkowany?
A, w sumie nie powiedziałem wam, o której skończyłem. Chyba było 35 po. Także godzina bez 10 minut? Coś takiego chyba mi wyszło. I teraz smarowanko. Do obrotnicy grubo napchałem. Chyba z pół tego poszło. Ale wyszło ładnie. Dobra, siłownik nasmarowany. Tutaj koło też. Wylazło z tej strony. No, już mama pościerała chusteczką. Ale też tu wyszło. Także jest pięknie. Przesmarowany. A, i jeszcze filtry. Przedmucham, jak już tu stoję. No, jest trochę syfu. Dmuchniemy, zobaczymy.
Woda. Trochę się zakurzył. Odstawiony. Teraz jeszcze Fendta wprowadzić. Tam gdzie stał wcześniej. Jeszcze póki pamiętam, tą przednią ośkę wezmę, uniosę i przesmaruję. Ale on czyściutki. Jeszcze szyby trzeba by szmateczką przetrzeć i będzie pięknie. No ktoś tu wiadro na środku postawił. No idealnie. Jeju! A może się zmieszczę? Nie chce mi się wysiadać. Zmieszczę się. Żebym przednim kołem go nie przejechał. Wchodzi, wchodzi. Podniosło się koło, czy nie? O, prawie. Prawie w powietrzu wisi. No jest odciążona ośka. Przesmarowany. Mi się kartisz to się chyba nazywa, skończył. Musiałem jeszcze wymienić. Teraz 30. Tu do odczepienia. A, tu wjadę ze sadzarką. A, to najpierw może sadzarkę wyciągnę tym turem, bo później jej nie będę miał jak wyciągnąć. Tylko ciekawe, czy tam dojadę do niej. Kurde. 60 tu przestawiłem. Właśnie, bo kupiec miał w niedzielę przyjechać, jak mnie nie będzie, to mówię, żeby miał dostęp do siewnika. To i teraz ją muszę z powrotem przestawić, bo mi przeszkadza, żebym sadzarkę wystawił. Ale dobrze, bo przynajmniej siewnik sprzedany. Ma go odebrać za 2 tygodnie, do 2 tygodni mówił coś. Trzeba jeszcze redła przykręcić. Odkręcić od tego obredlacza i przykręcić do sadzarki.
Ale najpierw ją może sobie wyciągnę na dwór i tego tura odczepię. Muszę ją wyciągać. Albo ją przesunę na środek, żebym nie miał problemu z podczepieniem i tyle. O, coś takiego. I można tura odczepiać. Teraz dobre pytanie. Gdzie jest śruba od 30? Trzeba będzie poszukać. Ja. I nawet się długo nie naszukałem. W dobrym miejscu zostawi. <clears throat> 30 też by się przydało przesmarować. Ale to może już jutro rano. Dobra. Na razie tutaj zostawiamy ciągnik i po klucz 24 i zakładamy redła. Centymetr, żeby równo to poustawiać. A pierdziele. Jeszcze kółka miałem trochę powiększyć, no bo tam jest słaba gleba. No to pasuje trochę w większych odstępach je posadzić, bo i tak na pewno im wody będzie brakowało. No to lepiej niech mają trochę więcej miejsca. Paliwa jest mało, trzeba będzie dodać. <clears throat> I idę po smarowniczkę i smaruję sadzarkę. I 500 litrów poszło. Jeszcze do 30 starczy. Bo jest tam z 50 na spodzie. Tylko węża trzeba nadepchnąć tam do odpływu. No i dobra, sprzęt prawie naszykowany na jutro. Zatankowany. Trzeba będzie ropę zamówić, bo już się skończyła. Jeszcze tylko koła przekręcić na większą średnicę trochę i można jechać sadzić. Jeszcze oprzęt i wolny. Tyle jest ziemniaków na D40, na D55 i jak nam braknie, no to jeszcze nam zostają tu te drobne. <laughs> A może nam braknąć czasami. D47 jest pełna. No ale no. Są 3 hektary do zasadzenia. Sporawo.
Po oprzęcie i to by było na tyle w tym filmie, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!